Cześć, z tej strony Łukasz. Miło Was widzieć ponownie na moim kanale. To już 15 raz, jak mogę zaprosić Was na kolejny odcinek rowerowego tripu. Na samym początku chciałbym Was prosić o pozostawienie komentarza, łapki w górę lub subskrypcji kanału. Jest to bardzo motywujące do dalszej pracy. Gdy już mamy formalności z głowy, możemy przejść do tego, co przygotowałem dla Was w rowerowym tripie numer 15. W tym odcinku, jak i poprzednim, moją bazą wypadową była urocza nadmorska miejscowość Chłapowo, koło Władysławowa. Z niej postanowiłem udać się do latarni morskiej w Rozewiu, żeby ją zwiedzić i sfilmować dronem. Ogólnie historia latarni morskiej nad polskim wybrzeżem jest ciekawa. Położenie, jak i rozlokowanie pomiędzy nimi nie jest nigdy przypadkowe. Wszystko po to, żeby żeglarze mogli bezpiecznie wrócić do domu. Pomimo że latarnia służy marynarzom już od roku 1875, a zwiedzającym dopiero od maja 2022, nadal pomaga nawigacyjnie marynarzom, pomimo nowoczesnych technologii. Można też sprawdzić, czy prawdziwa jest legenda o tym, że Stefan Żeromski pisał tutaj powieść Wiatr od morza. Moim zdaniem właśnie ta latarnia jest najciekawsza, najbardziej dostępna dla turystów, co nie jest takie oczywiste. Więc warto spędzić tam trochę czasu. Dodatkowo w okolicy znajdują się również inne atrakcje. Następnie pojechałem przez Władysławowo w kierunku Jastarni. Po drodze zatrzymałem się na dłużej w takich pięknych nadmorskich miejscowościach jak Chałupy i Kuźnica. Głównym celem dotarcia do Jastarni było zwiedzanie oraz sfilmowanie tamtejszej latarni morskiej, która niestety rozczarowuje w porównaniu z tą w Rozewiu. Ciężko ją znaleźć, jest ogrodzona, co powoduje, że można ją zobaczyć tylko zza płotu. Szkoda, jest to jedna z dwóch latarni zbudowanych z metalu. Jest również ze wszystkich latarni najniższa. Nie zmienia to faktu, że Jastarnia jest bardzo pozytywnie nastawiona na typowych turystów, co mi generalnie nie przeszkadza, a nawet się podoba. Czasami tak jest, że trzeba zejść z roweru i iść z dzieckiem na lody lub na gofry, a tutaj tego typu atrakcji dla dzieciaków jest mnóstwo. Przejeżdżając przez Chałupy i Kuźnicę zauważyłem, że to miejscowości, które są dedykowane osobom, które uwielbiają wszelakie sporty wodne i to te bardziej ekstremalne. Zawsze można podjechać na rowerze i przerzucić się na deskę windsurfingową lub kite. Całą wycieczkę od Rozewia do Jastarni i z powrotem mogłem pokonać słynną trasą rowerową R-10. Jest to rewelacyjne rozwiązanie dla każdego miłośnika rowerów. Poruszanie się po R10 jest o wiele lepsze niż poruszanie się po tej części Polski np. samochodem lub pociągiem, który dojeżdża na Hel. Rower jest po prostu wygodniejszy, przyjemniejszy i szybszy. Czy sam fakt wybudowania trasy rowerowej R-10, tu też szlaku rowerowego, to dobra podstawa, aby mówić, że tutejsze nadmorskie miejscowości są nastawione na turystę rowerowego? Jak najbardziej tak. Istnieje możliwość wypożyczenia rowerów w tutejszej wypożyczalni, co powoduje, że nie trzeba targać roweru przez pół Polski. Oczywiście nie ma jak swój rower, ale miło, że taka możliwość jest na miejscu. Czemu nie dojechałem do Helu? Odpowiedź jest prosta. Chciałem coś zostawić sobie na następny rok. Jeśli ktoś nie ma pomysłu na wakacyjne wycieczki, to polecam tą część Polski. Ja na następne wycieczki udałem się tradycyjnie do Czech oraz postanowiłem trochę lepiej zwiedzić swoje okolice, czyli Śląsk. Ale o tym będzie w następnym odcinku rowerowego tripu, na który już teraz zapraszam. Tradycyjnie chciałbym przypomnieć, że jeśli ktoś jest zainteresowany jakimiś namiarami na nocleg, dobrą restaurację lub jest zainteresowany jakąś inną wskazówką dotyczącą spraw rowerowych w tym rejonie, to proszę pozostawić odpowiedni komentarz. Zawsze z przyjemnością podzielę się swoją wiedzą w tym temacie. Tymczasem zapraszam Was z największą przyjemnością na rowerowy trip numer 15. Trzymajcie się ciepło i może do zobaczenia gdzieś na rowerowym szlaku.